Jak się tworzy coś pionierskiego i czasami jest trudno po drodze, czasami jest to mozolna praca, czasami y, to jest jak przebijanie skały. I kiedy spotka się na drodze osobę, która powie pomogę ci i nie zamknie drzwi, to to jest jakby się spotkało anioła na drodze. I ja dziękuję Państwu za to otwarte drzwi, za otwartość we współpracy, za otwarte serducha na Smart Club, bo z Wami jest po prostu łatwiej. I to, co chciałam Państwu, o czym chciałam Państwa zapewnić, to bierzecie Państwo udział i dotykacie swoimi rękoma projektu, który jest historycznym wydarzeniem i przejdzie do historii, jestem o tym przekonana. I macie Państwo przez to między innymi, bo pewnie Państwo na pewno robicie wiele innych fantastycznych rzeczy, ale przez to, co, przez tę cegiełkę, którą tutaj dokładacie, wpływacie na przyszłe pokolenia i zostawiacie trwały ślad na tej ziemi, który przetrwa nasze życie i następne pokolenia. Dziękuję i kłaniam się nisko z całego serca.